Witam Was bardzo serdecznie. Pragnąłem być tutaj z moją żoną. Słucham Was co niedzielę prawie i bardzo się cieszę, kiedy Was widzę na ekranie. Biblia mówi, nie nam, nie nam, ale Bogu niech będzie chwała. Oklaski są fajną sprawą. Wiecie co? Przypomniało mi się tam pewia, pewna taka y, y, historia ze Słowa Bożego, kiedy ktoś może powiedzieć, no tak, zbierać oklaski, zbierać chwałę należy się Bogu. Ale ja to też słyszałem od kogoś, wiecie co, że osioł zbierał sobie chwałę, która się należała Bogu. <laughs> No bo on nosił Pana Jezusa, wjeżdżał do Jerozolimy w zielone świątki, kładli szaty komu? No osłowi pod nogi, nie? Osłowi pod nogi. No w jaki sposób ten osioł zbierał tą chwałę? No my jesteśmy takimi osłami i zbieramy też tą chwałę. No czy chcemy, czy nie chcemy, ale my ją zbieramy, bo Bóg się dzieli z nami dobrymi rzeczami. I Biblia mówi, że właśnie Bóg pysznym się przeciwstawia, a pokornym łaskę daje. Jesteśmy takimi osiołkami, którzy noszą Ewangelię Pana Jezusa i za to zbierają chwałę. Coś tam nam zawsze skapnie z tego. Bóg się cieszy, my się cieszymy. Bardzo mi się ten przykład podobał i ilekroć myślę, jak ktoś nieraz komuś brawo bije, no to mówię, to takiemu osłowi jak mnie. <laughs> Ale nie przyjmuję tej, ale biorę ją, bo Bóg też chce, żebyśmy byli ubłogosławieni i wierzę, że kiedy stąd wyjdziemy, kiedy stąd wyjdziemy, na pewno coś się przemieni w naszym życiu. Bo Bożym celem jest nie tylko spojrzeć nas, pożałować nas, no współczuję ci, kochany bracie i siostro, jutro może będzie lepiej. Nie. Przyszliśmy dzisiaj, żeby coś się zmieniło w naszym życiu. To nie są moje słowa, to są Boże słowa. Bóg chce nas dzisiaj rozpuścić, tak jak już kiedyś to mówiłem, najedzonych, nakarmionych, uzdrowionych, przepełnionych Duchem Świętym. Cel tego nabożeństwa jest dzisiaj. I Bóg nie jest w stanie tego dokonać, jak może myślicie. On jest w stanie to dokonać. On jest w stanie dzisiaj to dokonać, jeśli wierzysz. I przypomina mi się znowuż taki przykład, kiedy to kondukt żałobny posuwał się w kierunku już pogrzebu. Matka miała jednego syna, który był jedynym żywicielem tej rodziny. Nie miała męża, ale miała syna.
Płakała. I wiedziała, że kiedy ten syn od niej już teraz odejdzie, za może za godzinę, za dwie, kiedy go pochowają, to będę musiała iść i żebrać. To będę musiała nie wiem co dokonać, usiąść pod tą świątynią, o ten socjal prosić. Tak kiedyś był socjal, w ten sposób ludzie zarabiali na swoje życie, na swoje utrzymanie. I była bardzo smutna. Bardzo smutna, bo wiedziała, że on już umarł i to już jest koniec. Bo to był koniec. I Pan Jezus przechodził tamtędy. Ona zobaczyła Pana Jezusa, ale nie zwróciła na Niego uwagi. To mnie też tak bardzo mocno zastanowiła. Zobaczyła Pana Jezusa, ale nie zwróciła na Niego uwagi, bo sobie na pewno pomyślała, cóż On może. Może był wielkim prorokiem, ale mój syn umarł. I Pan Jezus, widząc ten kondukt, te pieśni żałobne, Biblia mówi, że użalił się nad sercem tej kobiety. Odwrócił się, podszedł do tego konduktu żałobnego. Wszyscy się zatrzymali, na pewno zdziwieni, co on tutaj teraz robi. On dotknął się i mówi, młodzieńcze, mówię ci, wstań. I on wstał. I ten kondukt żałobny zamienił się w kondukt radości i wesela, pokoju i miłości, bo ona odzyskała to, co straciła najcenniejszego. Być może dzisiaj nie liczy się tak z taką akcją Pana Jezusa Chrystusa w twoim życiu. Być może nie powiedziałeś Mu to wszystko, ponieważ myślisz, no zawsze przychodzę do kościoła i jakoś nie odczuwam Jego działania w moim życiu. Ale chcę ci powiedzieć, że Bóg ma wielkie serce. Serce pełne miłości. I On wie, co ty dzisiaj odczuwasz. I On się chce ciebie dzisiaj dotknąć. Bez względu na to, czy Go poprosisz, czy nie. Mamy dobrego Ojca. On wie, że potrzebujemy dzisiaj Jego dotyku, Jego zmiany. To poruszyło moje serce. I jeszcze te świadectwa, to już są takie perełki, muszę powiedzieć. To są, to są takie perełki, te świadectwa. Sobie pomyślałem, ja dzisiaj przychodzę i ten stół pański jest zastawiony. Biblia mówi, ilekroć przychodzimy do Boga, to On zastawia zaraz stół, obfity stół zastawia. Tam są różnego rodzaju dania, różnego rodzaju błogosławieństwa. Dla każdego jest błogosławieństwo. Dla każdego z nas jest jakieś słowo w odpowiedniej sytuacji. Dla ciebie dzisiaj jest słowo błogosławieństwa, który Duch Święty dzisiaj do ciebie już przemawiał i będzie mówił. I w tej sytuacji jest słowo. Bóg ma zawsze słowo. Żeby nie wiem, jak trudna była twoja sytuacja, to ci coś powiem. To Bóg ma słowo do twojej trudnej sytuacji dzisiaj. I jedno jeszcze. I Bóg rozwiąże tą sytuację.
Moja żona miała zawsze takie, takie problemy, no od czasu do czasu z palcami, bo po tej chemii, po tym wszystkim i zawsze ją palce bolały, napuchły, ropą pełne, nakładała sobie i modliliśmy się i nie wiem w ogóle, co robić dalej. No modlimy się dalej, ale to nadal się jakoś powtarza i to boli. I pewnego razu miałem sen w nocy i widziałem moją żonę z tymi palcami i było bardzo dużo igieł wkute w te palce. I tak głos mówił do mnie, to są te igły, które stwarzają ten ból. To są te igły, które stwarzają, że to wszystko tak się wytwarza. No, sen jak sen, zapomniałem o tym. Ale żona mówi dalej, że ją boli i modlimy się, ale po, po jakimś czasie Bóg zaczął do mnie mówić. Jeżeli Bóg daje komuś jakiś sen, to nie po to, żebyśmy go zlekceważyli. Jeżeli Bóg daje ci teraz jakieś słowo, to nie po to, żebyś ty zapomniała o tym słowie, aby, ale żeby zamienić to słowo w czyn. To jest właśnie, Bóg zanim cokolwiek czyni, Biblia mówi w całym Testamencie, Starym i Nowym, posyłał swoich proroków. Nie czyni nic, zanim nie pośle swoich proroków i nie objawi woli swojej. I wtedy y, zapomniał i po pewnym czasie Bóg mówi, no zrób coś z tym snem. No <laughs> mówię, no co ja mam zrobić? I, i znowuż mi się przypomniało, kiedy y, byłem, to już wam mówiłem, w sklepie, w laboratorium i, i tam nie chcieli nas puścić. Ja powiedziałem, że tu są jedna osoba, wy to znacie. I ona mówi, tu są dwie, ja mówię, tu jest jedna, wytłumaczyłem jej na podstawie Biblii, że jest jedna osoba. I kobieta zgłupiała za przeproszeniem, nie wiedziała, co powiedzieć. No nie wiedziała, co powiedzieć. Mówię, Boga trzeba szanować. I wtedy Bóg mi mówi, pamiętasz, co ty wtedy powiedziałeś? No pamiętam. No to jesteś swoją żoną jednym ciałem. No tak. No to teraz zrób coś. Aha, wiedziałem, o co chodzi. Zrób coś. Miałem sen, a teraz ja mam coś, jesteśmy jednym ciałem. Tak to może brzmieć dziwnie, ale nachyliłem się nad swoimi nogami, wziąłem w duchu, wierze, w prawdzie, za moje palce i wyciągałem te wszystkie igły. I powiedziałem, w imieniu Jezusa Chrystusa wyciągam te diabelskie igły z tych palcy i nie macie prawa więcej dokuczać mojej żonie. I Biblia, i powiedziałem, że to jest moje ciało, chociaż ja u siebie wyciągam, ale my jesteśmy jednym ciałem. I wyciągam te igły i szatanie, nie masz prawa w imieniu Jezusa dotknąć mojej żony. I się polepszyło. I się polepszyło, bo wiem, że się polepszyło, bo miała czerwone, ropne, a teraz jest coraz, coraz lepiej. Przypomniało mi się później, jak to kiedyś czarownicy voodoo nakuwają lalki. To są czary i zaklęcia, a Biblia mówi, że Bóg, czary i zaklęcia nie mają mocy nad nami.
I kiedy nasz brat mówił też takie świadectwo i brat też o wierze, to Biblia mówi, że jeżeli przychodzimy do Boga, to musimy wierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Bez wiary nie możemy podobać się Bogu. My mamy tą wiarę, bo jak jesteśmy wierzącymi ludźmi, jest Jezus Chrystus w nas, każdy z nas ma wiarę, bo uwierzyliśmy w Jezusa. Ale teraz musimy wierzyć w to, co się stało. Ilekroć nieraz y, moja żona mówi, zobacz na moje palce. Ja mówię, ja na chore rzeczy, na zdrowe rzeczy nie spoglądam. Ilekroć nieraz w moim ciele coś mnie tam, ja mówię, ja na zdrowe rzeczy nie spoglądam, bo to jest uzdrowione. Ilekroć na to patrzę, to się użalam nad tym, wiecie? To tak na ogół jest, że y, patrzymy, no jeszcze boli i tak się człowiek użala. Ale jeżeli ja zaufa- zaufałem Bogu, to ja już nie patrzę na to, bo wiem, że tam jest wszystko w porządku, Bóg wszystko dobrze czyni. I tak właśnie, kiedy chodzimy z Bogiem, to Bóg daje nam taką moc. Słabemu daje moc w obfitości. Podobało mi się świad- brata świadectwo. Bo ci, którzy uważają się, że są niegodni, tak jak mówił nas pastor Czarek, ci są właśnie godni. Ci, którzy uważają, że nic nie potrafią, do niczego się nie nadają, tych właśnie w zasadzie nieraz Bóg najwięcej używa. I ja to odczułem dzisiaj, jak Bóg działa między nami. I chciałbym jeszcze krótko przeczytać Słowo Boże. W zasadzie przyszedłem dzisiaj słuchać, umawiałem się z pastorem, że dzisiaj będę słuchał, ale też i tak króciutko, co mi leży na sercu, to też i powiem. I bardzo mi się też podobało, wierzę, że to było od Ducha Świętego, kiedy brat mówił, że mamy nie milczeć. Nie mamy milczeć. Czas milczenia się zakończył. Biblia mówi w Starym Testamencie, narzeka Bóg na proroków, że są nieme psy. Tam jest taki jeden przykład. Ale czas milczenia się zakończył. Jesteśmy światłością świata i solą ziemi. Jesteśmy heroldami Jezusa. Jeśli ktoś, jeżeli nie my, to kto objawi chwałę Bożą? Jeżeli nie my, to kto pozna Jezusa i Jego drogę? Jesteśmy w tym świecie światłością i mamy się nie bać. To jest czas, kiedy mamy iść. I wierzę, że każdy z nas rozpoznał ten czas, żeby nie milczeć, bo to jest łaska dla tych, którzy nie poznali Jezusa. I jeszcze krótkie słowo z Ewangelii Łukasza, siedemnasty rozdział, od wiersza siódmego do dziesiątego. Zawsze miałem z tym kłopoty takie trochę, z tym wierszem, bo czułem, że to jest taka niesprawiedliwość.
Kto zaś z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie do niego, gdy powróci z pola, chodź zaraz i zasiądź do stołu. Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż się najem i napiję, a potem i ty będziesz jadł i pił. Czy dziękuję słudze, że uczynił to, co mu polec- polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, sługami nieużytecznymi jesteśmy, bo co winniśmy byli uczynić, uczyniliśmy. No trochę tak, kiedy czytam to słowo o tym słudze, przyszedł zmęczony z pola, zamiast usiąść do stołu ze swoim panem, a pan mówi, no nie, no poczekaj, napracowałem się tak ciężko, też bym chciał usiąść i zjeść. Mówi, nie, najpierw mi usłużysz, a kiedy ja się najem, to później i ty się najesz. Mówię, taka niesprawiedliwość, ale Bóg jest sprawiedliwy, więc nie zrozumiałem tego. Myślałem jakoś, nie mogłem tego pojąć, dlaczego ten sługa musiał tak długo czekać, aż się jego pan najadł. Dlaczego nie zaprosił go pan? Przecież ten pan nic nie robił. Siedział sobie, a sługa ciężko pracował. I nagle mówi, teraz usiądź, teraz nie będziesz jadł. Najpierw ja się najem. Taka trochę niesprawiedliwość, powiedzmy. Dzisiaj tak mogłoby się wydawać. Ale to jest słowo, które później Bóg otworzył mi serce, że długo się nad tym zastanawiałem, szukałem wytłumaczenia. Bóg mówi dużo w przypowieściach do faryzeuszy, ponieważ oni nie byliby w stanie tego pojąć przez swój wielki rozum, intelekt. Musiał Bóg nieraz mówić do nich w przypowieściach. I wtedy zrozumiałem, jak Duch Święty otworzył mi oczy i powiedział, słuchaj, to nie jest tak, jak ty sobie wyobrażasz, że tam jest, działa się wielka krzywda i niesprawiedliwość. Ponieważ Biblia mówi tak. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam przydane. I wtedy mi się oczy otworzyły. Jezus Chrystus na pierwszym miejscu. Najpierw szukajmy Jego Królestwa Bożego. Żeby coś wziąć, trzeba coś dać. I pamiętacie o tej biednej wdowie w Sarepcie, kiedy nic nie miała do jedzenia, kiedy wydawało się, że teraz ma tą, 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 ten ostatni posiłek, troszkę oleju i mąki. Jak to zje i da swojemu dziecku, nie wie, co będzie jutro. Pra- prawdopodobnie zginie, umrze z głodu. I przyszła do Eliasza i Eliasz powiedział, to co wszystko masz, to ja zjem. No ładnie, ale to fajny ten prorok jest. Ja mu tam domek przygotowałam, wszystko zrobiłam. On przychodzi do mnie do domu i mi każe wszystko dać, co ja mam, a mój, mój, moje dziecko, mój syn Mamy patrzeć, jak ten prorok się najada? Wydawałoby się to niesprawiedliwe, no bo to tak jest. Ale Biblia on jej obiecał, mówi, daj mi, ja to zjem. A obiecuję ci, że oliwy nie zabraknie w tym garcu i mąki i będziesz miała dosyć, najeść się dosyta, ty i twój dom, i nie zginiesz z głodu. Ona była posłuszna temu głosowi. Ona dała to, co najlepsze, najpierw Bogu. Bóg jest na pierwszym miejscu. I kiedy to uczyniło, dała swoje życie Bogu, Bóg zaczął się przyznawać do niej. I my też w naszym życiu musimy dać to, co najlepsze, najpierw Bogu. A wtedy Bóg zacznie się objawiać. Wtedy Bóg zacznie nam błogosławić. Bo Biblia mówi, co mamy robić w naszym życiu. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam przydane. Bóg chce nam tyle rzeczy dać, tyle y, objawień dać, ale jeżeli będziemy najpierw szukać Jego Królestwa Bożego, Jego chwały, Jego mocy, wtedy wszystko inne będzie wam przydane. Najpierw Bóg. Najpierw On, a wówczas zobaczymy chwałę Bożą. Wówczas zobaczymy tą radość Bożą, o której dzisiaj śpiewaliśmy. Radujcie się w Panu zawsze, Biblia mówi. Królestwo Boże to nie napój i pokarm, ale radość, miłość i pokój w Duchu Świętym. Tego mamy szukać. To jest wszystko w Jezusie Chrystusie. Jeżeli tego będziemy szukać na pierwszym miejscu, objawi się nam Bóg, bo Bóg chce się nam objawić, ale my musimy od siebie coś dać. Musimy być, On musi być na pierwszym miejscu w naszym życiu. Na pierwszym miejscu. Powtarzam to, On musi być na pierwszym miejscu w naszym życiu. Jeżeli Bóg do ciebie mówi, zrób to, zrób tamto, uczyń to, daj Mu to, oddaj to wszystko, co Bóg od ciebie żąda, co Bóg pragnie. Bóg chce mieć z nami społeczność, Bóg chce się dzisiaj do nas dotknąć. Ale On musi być pierwszy. Bóg będzie się dzisiaj objawiał dalej. Biblia mówi, żeby Pan Jezus nas zdobyć, żeby nas osiągnąć, żeby pozyskać człowieka, On musiał coś dać. I my, jeżeli coś chcemy osiągnąć, musimy też coś dać. On musiał oddać swoje życie za nas, ażeby nas mieć dla siebie. On musiał coś dać dla Boga. I dzisiaj jest ten dzień, kiedy będziemy Bogu oddawać to, co Bóg położył dzisiaj nam na serce. Wierzę, że Bóg swojej wielkiej łaski i litości przechodzi dzisiaj koło nas i chce nam to dać, ażeby nasze domy stały się pełne radości, pełne miłości, pełne pokoju. Co mamy postawić na pierwszym miejscu? Służbę dla Niego. Bo nie jesteśmy powołani, żeby tu przyjść w niedzielę, posłuchać Słowa Bożego, oddać Bogu chwałę, Zostać uzdrowieni. To nie jest ten cel, tylko ten cel. Nasz cel jest, ażeby służyć Bogu. Każdy z nas ma tą jedną, pięć i dziesięć minut. I my mamy służyć Bogu. To jest nasz cel. To nie jest religia. Dzisiaj nie mieliśmy religii. Dzisiaj mamy chwałę Bożą w Duchu Świętym, nabożeństwa duchowe. To jest ten cel, abyśmy Jemu służyli. On chce, żebyśmy Mu służyli, żebyśmy wydawali owoce. To jest to, szukajcie tego Królestwa Bożego. Wyda- mamy wydawać owoce. Nie mamy się bać człowieka, nie mamy się lękać człowieka. Ludzie muszą wiedzieć, że my jesteśmy wierzącymi. Ludzie muszą wiedzieć, że my niesiemy światło, że my niesiemy sól. Oni muszą o tym wiedzieć, do kogo oni pójdą. Bo nie wszyscy przychodzą do kościoła, ale oni muszą mieć takie światła w tym świecie, w twoim domu, w twojej pracy. Oni muszą wiedzieć, że tam jest ktoś, kiedy ja będę w potrzebie, to ja zawsze mogę iść do tego człowieka. Ale jak oni mogli, mogą o tym wiedzieć, skoro nie widzą w nas światła, nie widzą w nas soli? Ilekroć idziesz do sklepu i ciągle widzisz tą samą ekspedientkę, ona się do ciebie uśmiecha albo w jakimś innym miejscu i mówisz do widzenia, do widzenia. Czy nie lepiej byłoby jej wtedy coś powiedzieć o Bogu i ona wtedy wie, a ten człowiek, on jest wierzący, ja wiem, on tak. W razie czego to można z nim porozmawiać. Ostatnio byłem też w sklepie i tam w aptece i ten pan zawsze, on tak mówił zawsze do mnie, życzę panu miłego dnia. Ja mówię, ja panu mam coś fajnego do życzenia, tak z górnej półki. Ja mówię, niech Bóg pana błogosławi i znajdzie życie w Jezusie. Spojrzał na mnie, był zaskoczony. Ilekroć ludzie zawsze mówią w sklepach miłego dnia, błogosławieństwa Bożego życzę w Jezusie, aby pani znalazła. I odchodzę, to wystarczy. Ale jeżeli ja tam często idę do tego, do tego sklepu, czy gdziekolwiek jestem, oni, a to idzie ten, ten albo głupi, zwariowany, albo ten, który tam ciągle coś mówi. Ale wiedzą, że tam jest taki drogowskaz i to właśnie jest to, co Bóg od nas chce. Jeżeli Bóg napełnił nas Duchem Świętym, tak czasami ludzie... Yy, proszą o napełnienie Duchem Świętym, ale Bóg nie daje nam tego, bo nie daje się perły, które się rzuca przed wieprze. Jeżeli Bóg nam dał moc, to po to, żebyśmy świecili. Jeżeli Bóg chce nas napełnić Duchem Świętym, my to chcemy, to nie mamy to zatrzymać na siebie, tą świecznik pod, pod, postawić pod korcem. Ale żeby każdy widział i świecił. I czasami jest dużo problemów. Chciałbym być Duchem Świętym napełnionym, ale nawet nie pomyśli, po co jest ten Duch Święty, po co Bóg nam to dał. Dał nam to, żebyśmy poszli i szli i głosili Ewangelię każdemu stworzeniu. Jeżeli to nie jest twoim celem napełnienie Duchem Świętym, to będziesz miał problemy. Bo jak byłem w wojsku, to pamiętam, yy, Do przysięgi nie otrzymałem swojego karabinu maszynowego, Kałasznikowa. Dopiero po przysiędze i to po to, żebym bronił ojczyzny. Taka była przysięga, żebym składał, bronił ojczyzny w każdej porze. I tak Bóg dał nam tę moc Ducha Świętego nie dla siebie, żebyśmy wiedzieli wszystko, żeby już nas nikt nigdy nie pouczał, żeby to Jego namaszczenie spoczęło na nas. Nie. Ono jest nam dane w konkretnym celu. Biblia mówi, i otrzymacie moc Ducha Świętego. I będziecie moimi uczniami i rozniesiecie tą Ewangelię. Jeżeli to jest twoim celem, to jest twoja motywacja. Jeżeli będziesz tego szukał na pierwszym miejscu, tego Królestwa Bożego, Bóg zacznie błogosławić ciebie w obfitości. Twoje finanse się zmienią, twoje zdrowie się zmieni, twoje problemy się nagle zaczynają rozwiązać, bo Bóg tak nam obiecał. Ale najpierw On i Jego Królestwo, a wszystko inne będzie wam przydane. Jeżeli sobie pomyślę o wszystkim innym, to naprawdę można było wyliczać mnóstwo, ale Bóg nie kłamie. Ale na pierwszym miejscu musi być On. Będziesz miłował Boga z całego serca, z całej duszy, z całej siły swojej, a bliźniego jak siebie samego. To jest największe przykazanie, jakie Bóg dał człowiekowi. Bóg chce mieć nas dla siebie. I dlatego, tak, miałem jeszcze to też powiedzieć, to jest może dwie minuty. Właśnie Bóg mówi w swoim słowie, jak bardzo pragnąłbym, ażeby ten ogień się już palił. Żeby ten ogień już szedł na ziemię, ogień Ducha Świętego. Ale nie wszyscy go otrzymują. Jeżeli przychodzimy tylko posiedzieć i myśląc, że to jest brat pastor, który moją pracę wykona, czy starsi zboru, to mylimy się. To właśnie my, ci słabi, te słabe naczynia, Bóg chce się w nich uwielbić. Bóg chce, abyśmy takie świadectwa mogli składać, ale nie tylko tutaj, ale gdziekolwiek jesteśmy. Ja jak wchodzisz, jakby ktoś szedł do mnie do domu, tam cała Ewangelia na drzwiach jest wyklejona. A zawsze przychodzą i sprzątają ludzie, służby sprzątające. I one wiedzą, że ja jestem wierzący. No skąd oni mają wiedzieć? Musimy się objawić, aby to światło zaczęło płonąć w tym świecie. Oni muszą wiedzieć, że jesteśmy dziećmi Bożymi i że mogą przyjść i poprosić, a my się za nich pomodlimy. I nie będziemy się bać, bo Biblia mówi, nie bój się człowieka. Nie bój się człowieka, bo jeśli się człowieka będziesz bał, nie nadaje się do mojej służby. To nie słowo do proroków, apostołów, to słowo do mnie i do ciebie. Nie bój się człowieka. Kiedy masz iść głosić świadectwo, nie bój się. Też się bałem. I nic nie przeżyłem, żadnego błogosławieństwa. Ale kiedy się otworzyłem, zacząłem mówić, sprawiało mi to wielką radość. I ludzie wiedzą, że ten świat jeszcze nie jest stracony. Bo dopóki my jesteśmy, dopóki jest sól, to ten świat nie jest stracony. Dopóki jest światło, ten świat jeszcze nie jest stracony. Ale biada temu światu, Biblia mówi, kiedy odejdziemy stąd.
Biada temu światu. Tak jak Sodoma i Gomora nie była stracona, dopóki był Lot z jego rodziną, bo tam jeszcze byli słudzy pańscy, tam jeszcze świeciło światło, tam jeszcze była sól i dopóki oni tam byli, Bóg czekał. Dopiero kiedy, kiedy, kiedy właśnie wyszedł Lot ze swoją rodziną, Biblia mówi, wtedy Bóg zesłał y, ogień piekielny. Ale kiedy wyszedł i my jesteśmy, żeby jeszcze ten świat był uratowany. Starajmy się jak najwięcej uratować ludzi. Każdy z nas, kiedy kogoś zobaczy, chciałbyś powiedzieć Ewangelię, nie bój się. Biblia mówi, nie bój się, nie lękaj się, że jak powiem, to teraz coś stracę, będą się śmiać ze mnie. W pracy opowiedzą jakiś świętosze. Kiedyś jechałem samochodem z trzema kolegami i jeden i drugi naśmiewał się z innego wierzącego, jaki on święty, on tylko mówi o Jezusie, jakiś trzepnięty, powariowany, pomylony. I mówi, z takimi to ja nie chcę mieć nic wspólnego, a ja siedzę z boku. I teraz, teraz diabeł mówi, nie odzywaj się, bo się z ciebie wyśmieją. Jaką będziesz miał opinię, ty z nimi musisz pracować. I chodzi jak lew ryczący i chce zamknąć usta. A ja mówię, ja jestem taki, ja się cieszę i zaczynam im tak o Ewangelii opowiadać. I nagle oni zamilkli, uszanowali mnie, uszanowali mnie. A diabeł mówi, zobaczysz, co oni z ciebie zrobią. Nie bójmy się, nie bójmy się, bo jeśli my będziemy się wstydzić Słowa Bożego, Biblia mówi, to Bóg zawstydzi się nas, nie wyzna nas. Jeżeli ktoś się mnie zaprze, tego ja zaprę się przed Ojcem. To są bardzo poważne sprawy. Jeżeli czujesz, że masz mówić, a powiem ci coś, ty nie musisz czuć. To jest rozkaz, że mamy głosić. Nie musimy czuć, to jest rozkaz. Oczywiście kierowani przez Ducha Świętego. Wiadomo, że Bóg wie, co robi, ale jest naszym rozkazem od Boga. Idź i mów. Nie bądź niemy jak pies. Jeżeli przeżyć chcesz chwałę Bożą, jeżeli chcesz przeżyć moc Bożą, to nie przeżyjesz ją, jak będziesz milczał. Nie przeżyjesz ją. Ja pamiętam swego razu, to było dwadzieścia lat temu, ewangelizowaliśmy w pewnym mieście w Kielcach i zanim poszli, ta ewangelizacja się odbyła, mówi, idziemy teraz na ulicę zapraszać ludzi. Szliśmy tak od człowieka do człowieka, rozdawaliśmy. Ja nie wiem, czy ja wam to mówiłem, ja byłem sam zaskoczony i tam widzę, że jest domek jednorodzinny, ogrodzony, przed domkiem stoją ludzie, a wokół szczeka pies, taki wściekły. Ja myślałem, że on mnie pogryzie. No, gdybym tam wszedł, to by mnie pogryzł. Oczywiście, bo on aż skakał do mnie z, za tego płotu. I tak warczył. I ja mówię, no teraz iść z tą Ewangelią im powiedzieć, przecież on mnie rozedrze. Ale z drugiej strony słyszę taki głos, idź, otwórz drzwi, podejdź do tych ludzi i zaświadcz im. A ten pies szczeka, diabeł mówi, nie wchodź, bo zobaczysz, co z twoich spodni się stanie. Ale jakoś tak Biblia mówi, we dwóch zawsze wysyła, Bóg wysyła ludzi po dwóch. Byłem jeszcze z takimi braćmi z Afryki, oni dzisiaj są w Anglii. Otworzyłem drzwi, idę I ten pies zatrzymał się, zamilkł. Poszedłem do tych ludzi, zwiastowałem im Słowo Boże, oni prawie nie słuchali tego. Oni tylko patrzyli na tego psa i nie wiedzieli, co się dzieje. Powinien mnie pogryźć. Ja powiedziałem, oddałem, wyszedłem, zamknąłem drzwi, a ten pies jak zaczął warczeć, jak zaczął szczekać. Ale wtedy dopiero zobaczymy chwałę Bożą. Jeżeli chcesz zobaczyć cuda Boże, to Biblia mówi, że te cuda dzieją się w akcji. Nie siedząc tutaj. Nic się nie będzie. Jeżeli chcesz przeżyć moc Bożą, otwórz swoje usta. Bądź odważny. Nie bój się, Pan Jezus mówi. Nie bój się człowieka, bo ja cię napełnię lękiem przed nim. Nie bój się człowieka. Ja to jeszcze raz powiem. Nie bójmy się człowieka, kiedy zwiastujemy Ewangelię. Konsekwencji, co będzie, jeżeli powiem. Jeszcze raz, nie bójmy się ludzi. Nie wstydźmy się Ewangelii. Apostoł Paweł mówi, nie wstydzę się Ewangelii, bo jest mocą Bożą dla tych, którzy wierzą. Dziękuję Tobie, Ojcze, że jesteś cudowny, że jesteś wspaniały, że mogłem słyszeć takie wspaniałe świadectwa i dziękuję Ci, że mogę jeszcze dalej Twoje słowo słyszeć. Proszę Cię o błogosławieństwo na dalszą część. Panie, otwórz moje serce, błogosław brata, który będzie przemawiał. Niech moc Twoja na niego spocznie, bo Ty powiedziałeś, że Ty będziesz budował swój Kościół przez dary Ducha Świętego. Panie, nie możemy go budować religią ani filozofią, ale Kościół budujesz Ty przez dary Ducha Świętego, są dane do budowy Kościoła. I chcemy stąd wyjść przemienieni. Dziękujemy Ci, Ojcze. W imieniu Jezusa. Amen.